Cześć, witam Was serdecznie w kolejny poniedziałek. Dziś będzie temat, który wydaje się dość oczywisty i wielu hotelarzy, którzy, dla których jest to oczywiste, pewnie się zaśmieją. Natomiast uwierzcie mi, z mojego doświadczenia, z kontaktów z różnymi klientami w branży wiem, że no niestety nie dla wszystkich to, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, jest oczywiste i nie wszyscy to stosują. Chodzi mi mianowicie o ceny, które publikujecie na własnych stronach versus ceny, które publikujecie w tak zwanych O T A S, czyli u online travel agentów, takich jak Booking czy Expedia. Zazwyczaj te ceny są podobne, czasami nawet u online travel agentów te ceny są niższe. Pytanie, dlaczego tak się dzieje? Wśród wielu hotelarzy istnieje przekonanie, że jeżeli podwyższymy ceny u online travel agentów, na przykład na Bookingu, to Booking nas ukarze, obniży nam pozycję w swojej wyszukiwarce i tak dalej, i tak dalej. Generalnie zgodnie z prawem Booking nie ma mm, prawa żądać od Was, żebyście mieli identyczne ceny u siebie. Parytety cenowe zostały zakwestionowane przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Oczywiście Booking stosuje w swoich umowach z Wami pewne zapisy, które gdzieś tam Was zmuszają do tego, żeby te ceny były utrzymywane na tym samym poziomie, ale z drugiej strony Booking też nie gra fair, ponieważ posiada swój program lojalnościowy Genius, w którym to daje swoim stałym klientom dziesięć procent rabatu. Także mm, polecam zastanowić się nad tym. Zawsze jeżeli macie jakąkolwiek obawę, że Booking może się Was przyczepić, to można stworzyć pakiet, który będzie zawierał nocleg, śniadanie i na przykład parking, a na Bookingu takiego pakietu nie będzie. Będzie to na przykład tylko nocleg ze śniadaniem. Niech to, co oferujecie, będzie inną ofertą dla Bookinga, tak? Będzie Waszym indywidualnie przygotowanym pakietem. Reasumując, chodzi o to, żeby Wasz pracownik recepcji nie informował gości przez telefon. Niech Pan zrobi rezerwację na Bookingu, tam jest najtaniej, bo utwierdzamy naszych gości wtedy w przekonaniu, że na Bookingu faktycznie jest najtaniej, a przecież chodzi nam, całej branży, o to, żeby właśnie edukować naszych gości, że rezerwacje bezpośrednie są najbardziej korzystne, bo one są najbardziej korzystne dla Was. Nie unikacie płacenia prowizji, wysokich prowizji do pośredników. Pośrednicy są potężni, mają ogromne pieniądze na marketing, więc Nie ma szans, żeby z nimi tak po prostu wygrać i zupełnie wyeliminować ich z rynku. Natomiast małymi kroczkami, edukując naszych gości, edukując w ogóle całą branżę hotelową, możemy mm, troszeczkę tę szalę przechylić na własną stronę. I tego Wam życzę, abyście mieli jak najwięcej rezerwacji bezpośrednich, bez obciążenia tą wysoką prowizją pośrednika. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Hej!